Dzisiejszą MinNette urodziny obchodzi 39. rocznicę urodzin. Przyjechaliśmy na Marywilską obciąć żonie włosy, żeby skrócić. No i siedzi u fryzjera. <laughs> Nie. <laughs> Oliwka się boi, tak? Nie chce. Nagrywam, kochanie. Wiesz. Fryzjer jest z Wietnamu, tak? Ma u fryzjera, widzisz? A. Oliwka. Popatrzcie, jak wygląda teraz MinNette po wyjściu od fryzjera. Zadowolona. Tak? Krótsze włosy. Wizyta kosztowała 40 zł. <laughs> Piękna mama, Oliwka. Zamówiliśmy sobie jedzenie na wynos. Czekamy teraz na to jedzenie. W ramach urodzinowej wycieczki mojej żony, 39 lat, przyjechaliśmy do Żelazowej Woli. Byliśmy najpierw na Marywilskiej obciąć włosy, coś zjeść, a teraz będziemy zwiedzać Żelazową Wolę, gdzie urodził się Fryderyk Chopin.
Yeah, eating lang.
<laughs> Tutaj sprzedają jakieś pamiątki, suweniry. Zobaczymy, co tu jest. Kupiliśmy harmonijkę ustną. Oliwia nie chce grać.
Mama sing sama.
No.
Oliwia, będziesz grać? Jechaliśmy do miejsca, gdzie urodził się Fryderyk Chopin. Musimy kupić bilety i będziemy wchodzić do parku. Nie wiem, ile te bilety kosztują, ale trochę pochodzimy, pozwiedzamy sobie. Widzę, że turystów trochę przybywa, a to największa turystka, Oliwia. Nie interesuje się chodzeniem, tylko wszystkiego dotyka. Oliwia zadowolona, że przyjechała w nowe miejsce. Tylko nie chodzi ścieżkami, tylko wszystko musi sprawdzać. O, szyszkę znalazła i teraz szyszką się bawi.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Byłem tam w pobliżu domu, gdzie się Chopin narodził, ponieważ jest koncert chopinowski. Nie będę mógł filmu wysłać na YouTube przez to, bo muzyka nie jest wskazana, więc odeszliśmy trochę dalej nad tą rzeczkę, jaka tutaj płynie. Wreszcie skończył się koncert i można nagrywać, bo nie ma muzyki. O, piękny staw. Tam pójdziemy, tutaj jeszcze. O. To nie wiem, czy tam naokoło tutaj. Prosto. Mała miejscowość, takie, nie wiem, czy to wioska, czy to małe miasteczko takie, Żelazowa Wola. Raczej małe miasteczko chyba.
Dotarliśmy do pomnika poświęconego Fryderykowi Chopinowi, który mieści się właśnie w tym parku. Nagrywam minę. Kupiliśmy sobie lody. O. <laughs> Smaczna oliwka? Co? No.